Cześć! Witam Ciebie z Krakowa, gdzie przez dwa dni uczę uczestników moich szkoleń, jak programować w Visual Basicu dla aplikacji. Robimy to pod Excelem. Wprawiamy w ruch tabele przestawne i automatyzujemy najczęściej wykonywane zadania w pracy. Dlaczego Tobie o tym mówię? Dlatego, że Ty też powinieneś nauczyć się programować w tym języku. Dlaczego? Powód jest bardzo prosty. Bo za to płacą i to bardzo poważne pieniądze. Strategia jest taka. Najpierw uczysz się podstaw Excela, później poznajesz całą aplikację, formuły tablicowe, a na koniec programujesz w Visual Basicu dla aplikacji. Podniesie to Twój budżet, a także da Tobie wiele radości z programowania. To bardzo prosty język, nazywa się Basic, więc nie ma się co dziwić. Do zobaczenia, mam nadzieję, na szkoleniach u mnie w Include Akademii. Zapraszam Ciebie. I zapraszam Ciebie do obejrzenia filmu z Krakowa, który nagrałem. Do zobaczenia, cześć.